Siema, z tej strony GryzaQ, to jest kolejny odcinek na moim kanale i to jest kolejny odcinek z moich własnych mikseli. Kto by się tego spodziewał? No i tak, w tym odcinku bierzemy sobie takiego typka jak Jumpy. I jest to brat tego Bouncy, jak on, nie pamiętam, jak on się nazywał. No tego królika, co był tam przed Wielkanocą pokazywany, i to jest właśnie kolejny brat z tribu Bouncersów. Bouncer? Coś takiego się ten królik nazywał. No i jak już kiedyś pokazywałam, oni mieszkają w Bouncelandzie. To są jakby miksele związane z jakby skakaniem. I tutaj właśnie widzicie właśnie tą dwójkę braci. No a tak się prezentuje budowa. Tak wygląda Jumpy właśnie w wersji klockowej. Jest to nietypowy miksel, ponieważ ma on jedną nogę. Dokładnie tak. Ale jest to taka noga sprężysta. Możecie kojarzyć tą budowę z pierwszego odcinka Mixele czatu GPT. Tam dokładnie po prostu, tam tak samo teraz to widzicie. Było to wykonane, tylko że tamten miał dwie nogi, ten ma jedną dużą stopę, na której może sobie skakać. Ma taką małą mordę, pięć zębów. Ma śmieszne oczy, które się mogą kręcić, bo są na tych jakby, no. No, ma takie fioletowe skrzydełka, które nawet nie wiem, czy bardziej robią mu za skrzydła, czy za takie jakby uszy. No po prostu nie wnikam. I ma jeszcze takie bardzo długie ręce z trzema palcami, niczym Hugi, tylko te są bardziej masywnie zbudowane i są czarne i te palce są też w dwóch kolorach. No i chyba tyle. Tutaj jeszcze jak wygląda z bratem w wersji klockowej. No i widzimy się w następnym odcinku. Nara.